Cześć! Znowu pada śnieg, a już go nie było, no nic. Sprzedały się te klatki, poszły wszystkie na raz, przyjechał jeden widz i wszystko zabrał, ale zainteresowanie było ogromne i różne ceny. Oferowaliście i po pięć tysięcy. Patrzcie, jaka maszyna tam stoi, no zadowolony jestem z zakupu. Pytałem się was w poprzednim filmie, co tu zrobić z tym Ursusem. To jedni piszą, żeby zostawić, drudzy, żeby sprzedać, ale więcej jest komentarzy, żeby zostawić, to na razie zostawię. Ten sezon niech u mnie będzie, jak będzie tylko stał i nie będę go używał, to go sprzedam. No ale dobra, bo pewnie jesteście ciekawi, co dzisiaj będzie się działo. A no to ja właśnie czekam na Adama, który ma zaraz przyjść, bo dzisiaj jedziemy do Szpakowa, zbierzemy trot, sprzedamy go, potem może uda się wyciąć jakieś drzewa. No i w międzyczasie, jak na przykład Adam będzie robił wycinkę, to ja będę zajmował się działkami. O, jest i Adam, możemy jechać. Witam dwóch nowych wspierających, Repker i Bartosz Wierzejski, dzięki za wsparcie. Cześć!
Cześć, o widzę nowy samochód kupiłeś.
Gdzie kupiłem, to nie mój samochód.
A no tak, to samochód banku, bo w leasing wziąłeś?
Nie, to samochód mechanika, zaprowadziłem mu Ursusa, żeby zamontował mi tuz. I nie miałem jak wrócić, to pożyczyłem od niego samochód.
Aha, to co, jedziemy do Szpakowa.
No jedziemy, tylko najpierw musimy podjechać do takiej jednej pani, u której zostawiłem samochód. Odbierzemy go. Ty wrócisz nim na gospodarstwo, a ja pojadę do mechanika zostawić mu ten samochód i odbiorę czternastkę.
Takiś zmęczony po nocy byłeś, że nie dałeś rady wrócić samochodem? No nieźle tu się dzieje.
Nie, to nie tak. Ja pojechałem do niej obejrzeć przyczepę, a że miała na sprzedaż trzydziestkę, to wziąłem zestaw i wróciłem nim do domu, a Seata zostawiłem. I co potem miałem iść na piechotę po niego? Wolałem już na ciebie poczekać, tak żebyśmy we dwóch pojechali.
Aha, bo już myślałem. A ładna ta pani chociaż?
Zaraz będziemy na miejscu, to pójdziesz, zapukasz do drzwi i sobie zobaczysz. Może i na kawę cię zaprosi.
Co pewnie jakaś starsza babka, co?
Starsza, ale za to teraz bogata, bo ma pieniądze ze sprzedaży, a będzie jeszcze bogatsza, bo ma pola, które chce sprzedać.
Ty materialisto, tylko pieniądze ci w głowie.
Dobra, jesteśmy, wysiadaj, masz kluczyki.
Idę na kawę.
To powodzenia. Jeszcze nie wie, co go czeka. Szybciej z tej kawy wyjdzie, niż tam wejdzie. A tak naprawdę to pewnie się przestraszy i nie pójdzie, tylko tak gada, mówię wam. Dobra, jadę do Józka, odstawię mu jego samochód i zabiorę moją czternastkę. Ciekawe, jak będzie wyglądała z tym tuzem. A no i skoro będzie tuz, to trzeba teraz jakiś obciążnik fajny znaleźć. Jak myślicie, ile kilogramów powinienem do niego kupić? Wcześniej miałem trzysta kilo obciążenia. To co pięćset kupić? Chyba wystarczy co? Bo tylko przy siewniku tak go przeważa. Ale jakbym zatankował Ursusa do pełna i na dodatek dał te pięćset kilo, to powinno wystarczyć. Myślałem, czy by mu nie dać sześćset albo siedemset. Ale to chyba za dużo, co? No może sześćset jeszcze jako tako może by było ok, ale i tak ja to bym wybrał pięćset. Wydaje mi się, że jak dostanie te dwieście kilo więcej, to już go nie powinno bujać. Widziałem też komentarze, żeby obciążniki w koła powsadzać, ale to chyba już by była przesada, bo to na darmo tylko dodałbym masę, a ona mi nie jest cały czas potrzebna.
Siewnik to jedyna rzecz, z którą czternastka ma problem, więc taki obciążnik na tuz jest idealny, bo podczepię go tylko jak będę siał albo orał i tyle, a do ciągania przyczep nie potrzebuję dodatkowej masy. I jestem już u mechanika. Siema.
Witaj.
Jak udało się wszystko ogarnąć?
To oczywiście nie było innej możliwości.
Fajnie teraz z tym tuzem wygląda. Jeszcze jakbym mu szersze opony wpakował, to już taki czołg by się zrobił.
No.
Dobra, to ile za to i co ze starym obciążnikiem?
To zależy, czy chcesz ten stary, czy nie. Bo jak nie chcesz, to mogę go od ciebie odkupić za dwa tysiące. Taki, co miałeś, kosztuje około trzech tysięcy, więc ja biorę tysiaka za robotę i daję ci dwójkę. No, chyba że chcesz go zabrać. To dajesz tysiaka i obciążnik ci oddaję.
Nie potrzebuję go. Mogę ci go sprzedać, a w razie jakbym potrzebował, to zadzwonię. To może akurat nie sprzedasz, ale raczej nie będę potrzebował.
Dobra, to chodźmy do domu, dam ci pieniądze.
No i dobra, wszystko załatwione. Szybko wracam do domu, bo już tam pewnie Adam się niecierpliwi. I nieźle. Wymieniłem obciążnik na tuz i jeszcze zarobiłem fajnie. Oczywiście nie jestem na plus, bo sam tuz kosztował pięć tysięcy, ale skoro sprzedałem obciążnik, to tak jakby za wszystko zapłaciłem tylko trzy tysiące. Dobra cena, nie? Dobra, już jestem, możemy jechać.
No nareszcie, ile można czekać?
Nie przesadzaj, aż tak długo to nie byłem. A poza tym to ty przypadkiem na kawę nie miałeś iść. Ja specjalnie się nie śpieszyłem, bo mówiłeś, że idziesz na kawę. To żeby potem nie dzwonić i cię nie pośpieszać, też się nie śpieszyłem.
Ta na kawę, uważaj, bo ktoś cię zaprosi. Wsiadłem w samochód i wróciłem.
Ha, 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 no kto by się spodziewał. Panie Fifa Rafa, a tak mówiłeś, że sam pójdziesz i się wprosisz, a ty się obsrałeś i tyle.
Ale głupoty opowiadasz. Ja po prostu wiem, co to kultura w przeciwieństwie do ciebie. I jak mnie nikt nie zaprasza, to sam się nie wpraszam.
No kto by się spodziewał, a tak opowiadałeś, co ty nie zrobisz. Ha, ha, ha. Niezły zawodnik z ciebie.
A dobra, szkoda gadać. U nas padał śnieg, jak wyjeżdżaliśmy, a tutaj świeci słońce.
No widzisz, taka to jest ta pogoda.
A jaki jest plan działania?
Jedziemy do sklepu po maszyny, które zarezerwowałem. Potem tymi maszynami jedziemy na działkę w lesie. Zbieramy trot. Ty będziesz go wywoził. Wyślę ci lokalizację gdzie, a ja w tym czasie będę ogarniał działki.
To aż tyle tego trotu jest?
No całkiem sporo.
I co my to do końca dnia będziemy robić?
Wydaje mi się, że nie, jak wywieziesz cały trot, to pójdziesz powycinać kilka drzew, a ja w tym czasie będę ogarniał działki.
A co na tych działkach jest do zrobienia?
Trzeba pozbyć się karp, zaorać i tak dalej. Zresztą zobaczysz. I wjeżdżamy do sklepu.
O fajne maszyny. Te dwa zestawy tam przy płocie to dla nas?
Tak.
Serio? Takimi bydlakami będziemy jeździć?
No tak. A co ty myślałeś, że jakieś sześćdziesiątki wypożyczę?
Bez przesady nie sześćdziesiątki, ale no nie spodziewałem się aż takich wielkich maszyn.
Musisz się uczyć i przyzwyczajać, bo jeszcze rok i u mnie będą takie same. Ha, ha, ha.
Zobaczymy.
Ale no, maszyny konkretne. Takim sprzętem to robotą będzie szła jak głupia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wczoraj się kontaktowałem w sprawie wypożyczenia maszyn, dokładnie tych samych, co stoją na podjeździe.
Pamiętam, chwilę musi pan poczekać, zaraz dam umowę do podpisania.
Nie ma problemu. No i dobra, możemy jechać, tylko Adam uważaj, nic nie zepsuj, bo ty do tego jesteś zdolny.
Spokojnie.
To wskakuj do klasa i zaraz do ciebie zadzwonię. Ja wybrałem Fenda, bo on ma już podpięty ten karczownik. To w czasie jak Adam pojedzie z trotem, ja będę pozbywał się trawy i karp z działki. Ciekawe, jak to będzie szło. Ale to to już jest konkretna maszyna. Ile to trzeba pracować, żeby się takiego czegoś dorobić? No na pewno przede mną jeszcze długa droga. Nic, nie jedzie? Nic, dobra, można jechać. Adam też za mną jedzie, ciekawe jak mu się podoba, zadzwonię i zapytam. Patrzcie, jak to wygląda, ale ładny on ma zestaw.
No co tam?
Jak ci się podoba jazda?
Ledwo ruszyliśmy, to jeszcze nie wiem, ale może weź później zadzwoń, bo na razie muszę się skupić na jeździe i ogarnąć co i jak.
Dobra, nie ma problemu, Elo. No to na razie. Niczego się nie dowiedziałem. Zapytam go później, jak już chwilę pojeździ. No jak cos, to Adam nie miał do czynienia z takim sprzętem. Przynajmniej tak mi się wydaje. Potem go zapytam, czy jeździł wcześniej czymś podobnym. Ale ciekawa akcja. Przyszła zima, to można takie rzeczy porobić. Ciekawe, ile nam się zejdzie z ogarnięciem tych pól. Myślę, że z dzień, może dwa i będzie wszystko gotowe. Pod sprzedaż i idealnie by się złożyło. Zima się skończy. Może akurat ktoś będzie chciał kupić pod wiosenne siewy. Było dużo pomysłów na wykorzystanie tych działek. Pisaliście, żebym przerobił na pole to, co teraz będę robił, albo żebym tak owydzierżawił, albo żeby postawić tutaj farmę fotowoltaiczną, albo żeby zalesić jeszcze raz. Ale powiem wam, że ja to wolę zrobić z tego pola, sprzedać i mieć spokój. Dostanę pieniądze, za które coś kupię i tyle, a z dzierżawą mogłoby być różnie. Podjedź jeszcze trochę tak, żebyś stał przyczepą naprzeciwko kupki.
Dobra.
Jak ci się jechało, fajnie?
Ty no nie jest źle. Chwilę poklikałem cokolwiek i ruszył. Ale przyjemnie tutaj, ciepło, radyjko gra, wspomaganie też jest, żyć nie umierać.
No widzisz, jak masz u mnie dobrze, a ty pierwszy raz tak dużym traktorem jeździsz?
Nie pierwszy, ale drugi. Kiedyś miałem okazję chwilę podobnym pojeździć. Dlatego teraz wiedziałem mniej więcej co i jak.
Okej, jak coś to wysłałem ci lokalizację, gdzie masz wozić ten trot. Jak będziesz na miejscu i będą jakieś problemy, to dzwoń.
Dobra, a ty widziałeś, że to jest ponad godzinę stąd?
To łącznie wyjdzie dwie godziny jeden transport.
Wiem o tym, ale no co poradzisz, nie przeteleportujesz się. Przynajmniej przez ten czas podszkolisz sobie jazdę.
No zawsze to jakiś plus. A to co nie było nikogo bliżej, kto by chciał kupić?
No był, ale tam dostałem dobrą cenę i przy takiej ilości to się opłaca. Ty zawieziesz jeden transport i pewnie zwróci mi się wynajem maszyn, a jak pojedziesz z drugim, to już będę zarobiony.
Aha, tak żeś to wymyślił.
Mogę jeszcze sypać?
Jeszcze jedną łyżkę i wystarczy. Dobra, to ja już jadę.
Co już nic nie wejdzie.
Oj, no może i by weszło. Ale zanim ty pozbierasz, to szkoda chyba czasu. Lepiej jakbym już pojechał, a najwyżej na następny się więcej nazbiera.
Dobra, to jedź. On niech jedzie, a ja w tym czasie trochę pozgarniam tego trotu i potem już zajmę się karczowaniem karp. Gdzieś tu leżała łopata. O, dobra jest. Trot pozbierany. Zobaczcie, jak tu już się czysto zrobiło. No ale teraz czas na porządny sprzęt, teraz wkracza karczownik. Nie podjeżdżam do samej drogi, bo nie wiem, czy to widać na kamerce, ale tam jest spadek. O ludzie, ale to wolno idzie i ile kamieni to wyrzuca na wierzch. Chyba się przeliczyłem z tymi moimi predykcjami, bo myślałem, że w maksymalnie w dwa dni wszystko szybko ogarnę. Ale jak to tak będzie szło, to w tydzień tego nie zrobię. No ale dobra, bo karczowanie to jedno, ale jeszcze potem będę musiał pozbierać kamienie. I teraz pytanie do was, czy po zebraniu kamieni zaorać to wszystko, czy tak o zostawić i komuś sprzedać? Jak myślicie, jak to zrobić, żeby było tanio i dobrze? A no skoro to tak wolno idzie, to jak tu przyjedziemy następnym razem, a następny raz pewnie będzie jutro, to będę musiał ogarnąć drugą taką samą maszynę, bo sam tego wszystkiego nie zrobię. Tutaj łącznie te działki mają z ponad hektar, jak nie więcej. No już nie pamiętam dokładnie, a działka, na której teraz jestem, jest najmniejsza.
No sama maszyna ładnie robi, ale prędkość, z jaką jadę, jest tragiczna, no nic, ale innego wyjścia nie mam. A no i powiem wam, bo tak mówię, o tym, że ta działka ma ponad hektar, a nie uwierzycie, ile ja mam pól. Ostatnio jeden widz się mnie w komentarzu zapytał, ile mam wszystkich pól i specjalnie D L A niego policzyłem. No i nie zgadniecie, ale mam cztery i pół hektara. Zdziwiłem się, że tak mało. Myślałem, że mam dużo więcej, no bo wiecie, ja co chwilę kupowałem nowe i nowe pola i myślałem, że już z dziesięć mam, a tu cztery i pół. No tak być nie może, bo to wstyd tak mało mieć. Dlatego trzeba jak najszybciej ogarnąć te działki po lesie, sprzedać je i kupić w głównym jakieś porządne pola. Muszę w tym sezonie podwoić ilość pól, tak żebym miał przynajmniej te dziewięć hektarów. A jakbym miał dziesięć, to w ogóle byłoby super. Czy planujesz kupić nowy rozsiewacz do nawozu i opryskiwacz? Nie, na razie nie planuję. Czy planujesz przebudowę domu i czy twój dziadek pojawi się kiedyś na serii? Nie planuję. Tamten dom jest w miarę wyremontowany i nie widzę sensu dalej go remontować. A czy dziadek się pojawi? No niestety nie, bo dziadek nie żyje. Siema, kiedy sprasujesz siano koło kurnika? Nie wiem, czy tam jest co prasować, jak na to spadł śnieg. Z tego to już prędzej gnój się zrobi. No chyba że nie mam racji i teraz przez kilka dni będzie ładne słońce, które wysusza tą trawę. I lecę teraz z poprzeczniakiem. Dobra, pominę trochę, bo tu nic się nie dzieje. Adam już załadowany, może jechać z kolejnym transportem, a ja wracam do swojej roboty. Zobaczcie, jeszcze taki kawałek mi został. Cały czas jestem na tym samym polu. Może macie pomysły, jak to przyspieszyć, bo ślamazarnie to idzie. Oczywiście, plan na robienie tego na dwa traktory jest, ale może macie jeszcze inne pomysły. Ale poszedł co za wariat, no jakbym ja w takim tempie, co on robił, to godzina i zrobione. Dobra, kończę ten odcinek. Jak coś się jeszcze będzie ciekawego działa, to najwyżej zobaczycie w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć!